E-commerce. Co to jest i jak zacząć? W tym audioartykule dowiesz się, co to jest e-commerce, jakie są jego rodzaje i zalety, jak zacząć biznes w e-commerce oraz które platformy e-commerce w Polsce są najpopularniejsze. Link do artykułu w naszym serwisie znajdziesz tradycyjnie w opisie materiału. Zasubskrybuj nasz kanał, aby regularnie otrzymywać materiały do odsłuchania pełne marketingowej wiedzy. Miłego słuchania. E-commerce. Co to jest i jak zacząć? Obroty w e-handlu w styczniu dwa tysiące dwudziestym piątym roku stanowiły dziewięć i jedną dziesiątą procent obrotów handlu detalicznego realizowanych w sektorze przedsiębiorstw. Jest to jasny sygnał, aby zacząć interesować się branżą e-commerce. E-commerce. Definicja. W obecnych czasach nie trzeba wychodzić z domu, aby kupić nową bluzkę, karmę dla kota czy nawet części samochodowe. Na początku dwa tysiące dwudziestego piątego roku rekordowe wzrosty odnotowane zostały w sektorze żywności, napojów i wyrobów tytoniowych, gdzie sprzedaż online skoczyła aż o czterdzieści trzy i sześć dziesiątych procent. Oznacza to, że prawie każdy produkt można kupić przy pomocy telefonu. Wystarczy znaleźć właściwy sklep internetowy. Jest wiele platform handlu elektronicznego, na których dostępne są przeróżne produkty z każdej kategorii. E-commerce to model sprzedaży realizowany przez internet. Umożliwia zakup produktów lub usług bez fizycznego kontaktu między sprzedawcą a klientem. Cały proces odbywa się z wykorzystaniem systemów informatycznych, które obsługują prezentację oferty, składanie zamówień, płatności oraz zarządzanie dostawą. Transakcja może zostać zainicjowana na stronie sklepu internetowego, w aplikacji mobilnej albo na platformie Marketplace. Klient wybiera produkt, uzupełnia dane zamówienia i dokonuje płatności. Sklep przetwarza zgłoszenie i przekazuje je do realizacji. E-commerce obejmuje zarówno sprzedaż detaliczną, jak i hurtową. Może działać w modelu B dwa C, B dwa B, D dwa C lub C dwa C. Każdy z nich wykorzystuje infrastrukturę cyfrową do obsługi procesów handlowych. W e-commerce niezbędne są integracje z zewnętrznymi usługami. System płatności, obsługa dostaw, narzędzia analityczne i komunikacja z klientem muszą działać w sposób zsynchronizowany. Platforma sprzedażowa stanowi centrum całej operacji handlowej. Rodzaje e-commerce. Rodzaje e-commerce określają, kto uczestniczy w transakcji oraz jaką formę przybiera relacja między stronami. Każdy z modeli różni się strukturą sprzedaży, charakterem oferty i sposobem realizacji zamówień. B dwa B, czyli handel elektroniczny pomiędzy przedsiębiorstwami. Firma oferuje produkty lub usługi innym firmom, a nie klientom indywidualnym.
Proces zakupowy najczęściej opiera się na dedykowanych platformach z kontami firmowymi, cennikami hurtowymi i funkcją zapytań ofertowych. System może integrować się z E R P, co umożliwia automatyzację zamówień i zarządzanie zatowarowaniem. Kluczową funkcją jest dostęp do katalogów produktów z parametrami technicznymi oraz obsługa zamówień seryjnych. Model B dwa C obejmuje sprzedaż detaliczną prowadzoną przez firmę dla klienta końcowego. Klient odwiedza stronę sklepu, wybiera produkt, płaci i czeka na dostawę. Strona internetowa jest otwarta, bez konieczności logowania przed zakupem. Użytkownik oczekuje prostego procesu zakupowego, rozbudowanych opisów i zdjęć, szybkich płatności oraz sprawnej dostawy. Sklepy B dwa C często korzystają z narzędzi marketing automation, systemów rekomendacji oraz integracji z social media i opiniami klientów. Model C dwa C dotyczy transakcji między osobami fizycznymi. Platforma pośredniczy w kontakcie i umożliwia wystawianie ofert. Użytkownik prywatny może sprzedawać używane przedmioty, usługi albo przedmioty kolekcjonerskie. Serwis udostępnia narzędzia do publikacji ogłoszenia, obsługi wiadomości i płatności. Dodatkowo może oferować systemy oceny sprzedających oraz zabezpieczenia transakcji. Handel elektroniczny pomiędzy konsumentami wymaga zaufania między stronami i prostych mechanizmów weryfikacyjnych. Model C dwa B opiera się na sytuacji, w której to konsument oferuje wartość firmom. Może to być zdjęcie, projekt graficzny, treść lub dowolna inna forma cyfrowa. Platforma umożliwia firmom przeglądanie dostępnych ofert i składanie zamówień. Użytkownik ustala warunki sprzedaży i określa prawa licencyjne. W tym modelu system musi wspierać rozliczenia, kontrolę praw autorskich oraz ochronę danych autora. Platforma działa często w modelu marketplace i agreguje dużą liczbę niezależnych dostawców. Zalety e-commerce. Jakie korzyści kryją się za sprzedażą produktów za pośrednictwem internetu? Przede wszystkim branża e-commerce oferuje przedsiębiorcom dużą elastyczność operacyjną. Prowadzenie sprzedaży internetowej nie wymaga kosztownych powierzchni handlowych ani rozbudowanej infrastruktury lokalowej. Sklep może działać bez ekspozycji fizycznej, co ogranicza koszty stałe i pozwala inwestować w rozwój technologiczny. To jednak nie wszystko. Dostęp do różnorodnych produktów. Sprzedaż online daje dostęp do szerokiego rynku bez barier geograficznych. Oferta może być kierowana do klientów z różnych krajów. Sklep jest dostępny bez przerwy, niezależnie od pory dnia, weekendu czy świąt. Użytkownik ma możliwość złożenia zamówienia w dowolnym momencie, co skutecznie zwiększa potencjał sprzedażowy. Automatyzacja procesów. Systemy e-commerce wspierają automatyzację procesów. Możliwe jest wdrożenie narzędzi marketingowych, które uruchamiają promocje, przypomnienia o porzuconym koszyku i personalizowane rekomendacje. Moduły sprzedażowe wspierają cross-selling i upselling, co podnosi wartość koszyka. W ten sposób firmy sprzedają produkty cyfrowe, jak i fizyczne dopasowane do potrzeb klientów. Dopracowana komunikacja z klientami.
Handel internetowy zmienił definicję komunikacji z konsumentami. Platforma umożliwia szybki kontakt z klientem, odbywa się on przez formularze, chatboty lub wiadomości e-mail. Odpowiedź może być zautomatyzowana lub spersonalizowana, a nawet stworzona w taki sposób, by przedstawiać ofertę w korzystnym świetle. Informacje zwrotne trafiają do sprzedawcy w czasie rzeczywistym. Budowanie sieci dostawców, zawieranie transakcji handlowych, poszukiwanie partnerów, informacji handlowych oraz budowanie sieci dostawców i odbiorców to właśnie to stało się o wiele łatwiejsze dzięki e-commerce'u. Handel elektroniczny dodatkowo skraca łańcuch dostaw. Producent lub dystrybutor ma możliwość oferowania produktów bez udziału hurtowników i sieci detalicznych. Proces logistyczny można dopasować do modelu działalności, obsługując wysyłki bezpośrednio z magazynu lub przez operatora fulfillment. Kontrola nad zakupem. Konsumenci zyskują większą kontrolę nad zakupem. Mogą przeszukiwać ofertę, sortować wyniki według preferencji, porównywać ceny i opinie. System prezentuje produkty w sposób dynamiczny, z dostępem do pełnej specyfikacji, zdjęć i recenzji. Zakup przebiega szybko, bez konieczności fizycznego przemieszczania się. Biznes w e-commerce. Start w e-commerce wymaga dobrze przemyślanej strategii i znajomości kilku kluczowych obszarów. Wszystko zaczyna się od zdefiniowania modelu działania. Czy sklep będzie oferował własny towar, czy bazował na dostawcach zewnętrznych. Popularne modele to między innymi klasyczny magazynowy, dropshipping lub sprzedaż produktów cyfrowych. Każdy z nich wpływa na logistykę, marżowość i sposób zarządzania zamówieniami. Następnym krokiem jest wybór platformy sprzedażowej. W zależności od budżetu i skali działania można wybrać rozwiązanie abonamentowe, na przykład Shoper, Shopify, system open source, na przykład WooCommerce, PrestaShop, albo platformę dedykowaną. Ważne jest, by wybrane narzędzie umożliwiało pełną integrację z systemami płatności, dostaw i narzędziami marketingowymi. Skalowalność, dostępność modułów i możliwość rozbudowy to czynniki, które będą mieć znaczenie już na wczesnym etapie. Kolejny etap to przygotowanie oferty. Każdy produkt powinien mieć unikalny opis zoptymalizowany pod S E O. Dobre zdjęcia, jasne informacje o dostawie i polityce zwrotów zwiększają zaufanie klienta. Równolegle warto przygotować kompletne zaplecze regulaminowe, czyli regulamin sklepu, politykę prywatności, klauzulę RODO i dane kontaktowe. Równolegle trzeba zadbać o narzędzia analityczne i marketingowe. Implementacja G A cztery i Pixel Facebooka na starcie pozwala zbierać dane od pierwszych użytkowników. Kluczowe jest także wdrożenie narzędzi e-mail marketingu oraz systemu do remarketingu. Początkowe kampanie warto opierać na prostych strukturach reklam Google Ads i Meta Ads, które umożliwią testowanie założeń sprzedażowych w praktyce.
Najpopularniejsze platformy e-commerce w Polsce. Platformy e-commerce to narzędzia, które umożliwiają budowę i sprawne prowadzenie sklepu internetowego. Bez nich oferowanie produktów nie byłoby aż tak wygodne. Do dyspozycji przedsiębiorców są różne typy platform, które różnią się sposobem zarządzania, zakresem kontroli oraz możliwościami technologicznymi. Oto kilka często wybieranych rozwiązań. Platformy abonamentowe SaaS działają w modelu wynajmu. Użytkownik korzysta z gotowego systemu w ramach miesięcznej lub rocznej opłaty. Nie musi martwić się o serwer, aktualizację ani bezpieczeństwo. Cała infrastruktura znajduje się po stronie dostawcy. Obsługa odbywa się przez panel administracyjny z poziomu przeglądarki. Popularne przykłady to Shopify, Shoper czy Wix E-commerce. Platformy open source udostępniane są na licencji otwartej. Można je pobrać bez opłat, zainstalować na własnym serwerze i dowolnie modyfikować. Wymagają samodzielnej konfiguracji, wdrożenia aktualizacji i dbałości o bezpieczeństwo. Pozwalają na pełną personalizację. Do najczęściej używanych należą WooCommerce, PrestaShop i Magento Open Source. Platformy dedykowane tworzone są na zamówienie. System powstaje od podstaw lub w oparciu o wybrane frameworki. Uwzględnia specyfikę działalności, niestandardowe procesy zakupowe i indywidualne potrzeby użytkownika. Projekt wymaga ścisłej współpracy z zespołem deweloperskim. Wdrożenie jest dłuższe, ale daje pełną kontrolę nad funkcjonalnością, siecią i wydajnością. Platformy licencjonowane to systemy komercyjne instalowane lokalnie lub w modelu chmurowym. Użytkownik wykupuje dostęp do pełnej wersji oprogramowania z rozszerzeniami i wsparciem technicznym. System zapewnia szeroki zakres narzędzi marketingowych, integracji e-commerce i rozbudowanych funkcji zarządzania sprzedażą. Tego typu rozwiązania wybierane są najczęściej przez duże sklepy, które wymagają zaawansowanego zaplecza i wysokiej stabilności. E-commerce to nowoczesna forma sprzedaży, która opiera się na wykorzystaniu internetu jako głównego kanału komunikacji i realizacji transakcji. Obejmuje różne modele działalności, między innymi B dwa B, B dwa C, C dwa C i C dwa B, z których każdy odpowiada innym relacjom handlowym i potrzebom użytkowników. Branża e-commerce oferuje szereg korzyści. Daje możliwość prowadzenia działalności bez kosztownej infrastruktury fizycznej. Umożliwia dostęp do klientów z dowolnego miejsca i zapewnia ciągłą dostępność oferty. Automatyzacja procesów biznesowych, personalizacja i możliwość analizy danych pozwalają na szybkie reagowanie na potrzeby rynku. Jeśli interesują Cię treści z zakresu marketingu internetowego, zostaw subskrypcję lub obserwację. Dostarczymy Ci wygodne do odsłuchania materiały pełne wiedzy i inspiracji. A jeśli wolisz czytać niż słuchać, wartościowe treści dostępne są również na stronie w w w kropka cyrek digital kropka com.